Witam Was bardzo serdecznie, ja jestem Kapi, to jest Raid Shadow Legends od zera do Arbitera, odcinek 35. Dzisiaj witam Was z ekranu stacji 11, Spirit Keepa. Klikamy replay i wydajemy 40 rubinków na energię i lecimy z tematem od razu. I dlaczego tak? Jest to ostatni dzień w trakcie trwania fuzji, o ile mnie moje wyliczenia nie mylą, ale myślę, że nie. Jest to ostatni dzień w trakcie tej fuzji, kiedy możemy zdobywać zielone eliksirki, czyli jedyny dzień, kiedy jeszcze jest otwarty loch Spirit Keep. Drużynka wygląda następująco. Nasz MVP zielonego lochu Kytis, narzucający, no właśnie, Heal Reduction. Kale z wiadomych względów, Apothecary również i Iron Brago również. Ta drużyna jest na tyle spoko, na tyle mocna, na tyle dobra, że zostaje nam jeszcze jedno miejsce na jakiegoś jedzeniowca i tym razem padło na Inkubusa, który no właśnie też padł. Ale to nic oczywiście. Jak widzicie, Heal Reduction, co prawda w tym momencie zdjęty, ale tutaj nie udaje nam się przegrać. Same zwycięstwa i jest to stacja 11, czyli ostatnia, która również kosztuje tylko 10 energii. Jak widzicie, mam jeszcze 5 godzin. Stacja 11. Trwa również turniej Spidera. I szczerze mówiąc, to jest ostatni zakręt przed ostatnią prostą w naszej fuzji. Jeśli dzisiaj uda się wyfarmić odpowiednią ilość eliksirów zielonych, żeby wszystkie lodriki mogły zostać wyniesione na piątą gwiazdkę, od razu pakujemy się, pakujemy plecaki, wracamy do zamku i prosto do pająka. Bo niestety mało czasu zostało również w pająku, tylko 5 godzin na eliksiry zielone, więc tutaj największy priorytet i palimy wszystkie rubiny, żeby mieć pewność. Jak już powiedziało się A, no to wiadomo, co trzeba robić dalej. A do tego niezbędna jest nieludzka ilość eliksirów zielonych, spora również ilość eliksirów białych, ale spokojnie, białe można przyfarmić później. Ale przede wszystkim niezbędny jest jeszcze jeden bohater zwłaszcza, właściwie to trójka, ale jeden, który jest z pająka.
To jest bodajże Boltsmith i żeby go zdobyć, potrzeba 1300 punktów w turnieju pająkowym. Absurdalna w ogóle liczba, 1300 na tym poziomie. I niestety w pająku również nie idzie nam aż tak fantastycznie, jakbym chciał. Dlaczego też? No bo powiem szczerze, wolałbym farmić na 15 stacji zielonego lochu, ale niestety 15 pokonać się nie udało, 14 bodajże udało się pokonać raz. Na pewno udało się pokonać 13, ale nie ma 100% skuteczności na 13 stacji, więc wolę już przeskoczyć jeszcze, jeszcze niżej, przy okazji jakiegoś zabrać ze sobą jedzeniowca, ale głównie skorzystać z tego faktu, że 10 energii zużywamy zamiast 12, więc tych podejść naszych ranów może być więcej. I tak to mniej więcej wygląda. Także tutaj będzie dzisiaj jeszcze przez te parę godzin bardzo dużo się działo w zielonym lochu. Ze srebrem też jest problem, słuchajcie, pokażę wam może najpierw turniej, skoro już o nim zacząłem, czyli turniej pająkowy. Aha, to jeszcze ciekawostka. Widzicie, że już za 15-13 godzin zaczynają się kolejne turnieje. I to już są turnieje, w których nie ma Astralona, czyli to już jest końcówka fuzji. Już wszelkie znaki na niebie i ziemi o tym mówią. Także Spider Tournament to jest nasz ostatni turniej związany z Astralonem. Zostało jeszcze 14,5 godziny i 1150 punktów przede mną. Że długa noc się zapowiada. Klikamy Go i zobaczcie. Tu są pewne kłopoty, bo tak. Co prawda udało się pokonać już stację 10, stację 11 nie bardzawo, ale tak. Chciałoby się pofarmić tylko za 10 energii może, ale bez sensu, bo nie wypadają banery. No to trochę nie opłacałoby się tylko te dwa energii za każdy run płacić więcej, jeżeli nadal tylko banery 3 i 5. Więc najchętniej farmiłbym tutaj. Również 12 energii, 4 i 5. No niebieska kategoria Spidera jest dużo bardziej dla nas korzystna niż zielona, niż czerwona, przepraszam, głównie dlatego, że niebieska atakuje najchętniej zieloną, jak tutaj widzimy, a zielony nasz jest Brago, jako jedyny, więc niebieski pająk to powiedziałbym, że fantastyczna dla nas kategoria, bo pajączki i główny pająk będzie w pierwszej kolejności starał się dorwać Irona Brago, który jest przepotężny.
Także wydawać by się mogło, że tutaj wszystko będzie śmigać, ale niestety dość mocny jest już ten pająk i raz na jakiś czas przegrywamy w tej stacji. Nie chcę cofać się o jeszcze jedną stację, dlatego że chciałbym już nie dostawać tych 3 gwiazdkowych artefaktów, akcesoriów, tylko od tej właśnie stacji, którą teraz próbujemy pokonać, wypadają tylko 4- i 5-gwiazdkowe akcesoria. I w to bym bardzo chciał celować. Za to jestem skłonny te 2 energii więcej płacić za każdy run, zwłaszcza że no wiadomo, że 4- i 5-gwiazdkowe akcesoria są po prostu lepsze i większa szansa, że nam się przydadzą przez jeszcze długi etap gry, ale po drugie więcej za nie jest punktów w turnieju. Więc to jest absolutnie kluczowe. Obrażenia na pająku mamy całkiem sympatyczne, jak widzicie, ale co jakiś czas ten pająk leczy się. Tak, to jest chyba ten jego skill. Tak, leczy się bardzo dużo ten pająk. Co dwie tury w zasadzie ma ten skill dostępny. Więc nieważne tak naprawdę ile obrażeń robimy, raz na jakiś czas on się i tak mocno leczy. Może mógłbym tutaj wrzucić jakiegoś bohatera, który byłby ubrany w Cursed Set, który nakłada Heal Reduction, albo po prostu jakiegoś innego zawodnika mającego Heal Reduction, ewentualnie może Armigera, ale nie mają po prostu jeszcze poziomów. Nie mam takich poziomów, nie mam takich artefaktów na wystarczających poziomach i widzicie, jak dużo już obrywa Iron Brago. Na szczęście właśnie te heale od Apotekarego są decydujące, ale jeżeli tutaj kilka krytów wejdzie, albo tak się złoży, że Iron Brago przyjmie mnóstwo obrażeń od pająków akurat w momencie, kiedy nie ma tego buffa i Increase Defense, no to są problemy. Dlatego chcę jak najwięcej srebra wyfarmić w zielonym lochu, chociaż nie jest to absolutnie dobre miejsce na farmienie srebra, ale i tak muszę to zrobić. Więc jak najwięcej zielonego lochu i wszystkie możliwe zasoby, jakie zdobędę, konkretnie srebro, O, to ciekawe akurat pierścień, bardzo fajny. Wszystkie te zasoby będę wrzucał w Irona Brago, żeby go jeszcze tam jakoś może podtankować, z tym, że zobaczcie, że on już jest naprawdę mocno stankowany. Tutaj hełm na 16 poziomie, tarcza też, więc jak najwięcej defensywy. Nie wiem, czy speed by mu pomógł, czy nie pomógł. Możliwe, że tak. Także tym razem udało się przejść tego pająka, ale tutaj powiem wam, że czasami jest tak trochę nie najlepiej, dlatego też odkładałem to do praktycznie samego końca. I tak to wygląda. Zobaczmy jeszcze, co się dzieje w arenie. No jest dramat, powiem wam, że ta arena też nie leży mi. Już godzę się na to, żeby te przegrywać pojedynki, padać niżej, wygrywać znowu tą taktyką z samego początku serii, gdyż na przykład no dzisiaj taka misja zaawansowana się trafiła, że wygraj 20 fragmentów, kawałków, odłamków, chyba chodzi o te z areny klasycznej. No i weź wygraj. Jak tu są drużyny dwa razy silniejsze ode mnie. Może nie lepiej skomponowane, ale po prostu dwa razy silniejsze artefakty mają na sobie. Mają już wyfarmione masterki, no i no widzicie. Czasami to nic nie znaczy oczywiście. Ta siła, ale chciałoby się jak najwydajniej z tego skorzystać i unikać takich walk. A wtedy się okazuje, że na koniec dnia zostaje jeszcze 20 wejść do areny, także tak też nie można. I cały czas jedyny problem jest taki, że oddala się nam wizja dotarcia do Silver 1 i opóźniają się inne misje. Ale to o tyle nic nie znaczy, że mam nadzieję, że jeszcze zdążymy, a w tym momencie wszystko, co mamy, kierujemy w stronę fuzji. No i o, widzicie, co się dzieje. Aż chce się krzyczeć. Kim ja mam się tutaj bić? Plus jest taki, że jeżeli uda się wylosować Astralona, znaczy sfuzować Astralona, to na pewno pchnie nas to w obronie, bo wtedy zajmie on miejsce Kayla. I z tego, co widziałem, to Astralon dobrze zbudowany z olbrzymią ilością ataku naprawdę potrafi przyłożyć. Na to będziemy liczyć.
Ok. Dzienne questy dziś zrealizowane, tygodniowe tak wyglądają. Niestety jedną nagrodę dzienną odpuściłem. Już nie mamy 100% skuteczności. Pewnego dnia mi się nie udało po prostu odebrać wszystkich nagród. Przeoczyłem to. Naprawdę nie jest ciężko, ale umknęło mojej uwadze i po prostu 18 na 30 mamy z miesięcznych. A jak zobaczycie tutaj, minął już 19 dzień. Dobrze mówię? Tak, 19 dzień tego miesiąca. Czyli dziś powinniśmy mieć już 19 zrobione, a mamy 18, także jeden niestety odpadł dzień. A choć może ty, inkubusie. No dobra. Czyli tak jak widzicie, czeka tutaj już flailer gotowy. Czekają dwa lodriki na 40 poziomie. Jest jeszcze jeden lodrik na pierwszym poziomie. I brakuje w związku z tym jeszcze jednego lodrika, który składa się z flailera i trzech innych postaci. Flailera mamy, brakuje nam jeszcze Abyssala, Boltsmitha i Scrappera, którzy to czekają na nas odpowiednio Boltsmith w turnieju i Abyssal i Scrapper w evencie. Dungeon Divers jeszcze sporo, ale ten event trwa jeszcze ponad jeden dzień, więc to się na pewno uda. Tutaj Artifact Enhancement trochę brakuje, ale to na pewno uda się zrobić jeszcze dzisiaj. No i trzeba zrobić jeszcze dzisiaj. Także jak widzicie, rzutem na taśmę z tą fuzją, niestety, bardzo dużo roboty. Jak już się z tą fuzją uporamy, właściwie, no nie, jeżeli jeszcze przed fuzją, w trakcie fuzji musimy mnóstwo jedzenia wyprodukować, jak tylko będą potionki, jak tylko będą już gotowe postaci, razem z postaciami będziemy farmić jeszcze dużo jedzenia, żeby popodnosić te lodriki do piątych gwiazdek, do 50 poziomów. Masakra. Ale nie ma co gadać, trzeba się zabierać za robotę. Czyli wracamy do zielonego lochu.
Wybieramy jakiegoś innego jedzeniowca. Dajmy na to, że tego. I lecimy. Także myślę, że wiecie doskonale, co będę robił dzisiaj. Być może drugą część odcinka dogram i od razu w tym odcinku opowiem wam, jak to wyszło. I witam w drugiej części odcinka. Zaczynamy przywoływaniem bohaterów. Komentarz już po fakcie, ale nie pamiętam, co wylosowałem, więc oglądamy. Corpulent Cadaver. Średnio użyteczny bohater. Undead Hordes to frakcja pełna dobrych bohaterów, więc nie ma szału. Następnie Spikehead. To jest akurat niezbędny bohater do fuzji Razina, więc niech będzie. Witness, no nie mam zdania, szczerze mówiąc, niech tam sobie będzie. To samo na temat Rotting Mage'a. Meh. No i Conqueror jeszcze większe meh, bo jest to zawodnik do wyfarmienia z kampanii. Jak zwykle walczyłem z miejscem, walczyłem ze srebrem, więc ten summon trochę taki w wielu miejscach naraz. Berserker to samo, jest możliwy do wyfarmienia z kampanii, także jakiś tam kurczaczek kolejny wchodzi. Ghoulish Rangerów chyba wyciągnęliśmy ze czwórkę z tego co pamiętam, więc on też już został kurczakiem. No i cały czas ta walka z miejscem. Jak widzicie, tutaj bardzo dużo się zmieniło o tyle, że z 50 aż na 100 miejsc przeskoczyłem <laughs> zarówno w Wolcie, jak i w podstawowym składziku bohaterów, bo już miałem tego naprawdę dość. <laughs> Męczenia się na tych 50 miejscach. To tam wyszedł jakiś milion srebra łącznie za jedno, milion srebra za drugie. Szkoda tego srebra, ale szkoda też nerwów, więc czemu nie? I jak widzicie, dalej walczymy tutaj o tego Astralona. Shardy tutaj są wyciągane głównie po to, żeby zyskać energię z turnieju Champion Chase. Jak widzicie, punkciki za każdego idą. Tutaj jakiś średni dwarf, jakiś średni lizardman. Także szału nie było do tej pory. Widzę jakieś drobne czystki. W miarę dalszego przywoływania wnioskuję, że po raz kolejny zabrakło srebra. Oczywiście, że tak. Także tutaj chciałem osiągnąć takie minimum, za które dostaniemy pewną ilość energii, która pozwoliłaby nam w dalszym ciągu iść do pająka. Jak widzicie, drugi Ghoulish Ranger na wizji.
I to było naprawdę rzutem na taśmę. Tutaj z tym turniejem zarówno pająkowym, jak i z zielonymi eliksirami. Od razu powiem, że troszkę za dużo tych zielonych eliksirów, ale wolałem być pewien, że ich nie zabraknie, bo gdyby ich zabrakło, to byłby już koniec fuzji. A na szczęście udało mi się wyfarmić tyle zielonych eliksirów, ile było trzeba. No nawet trochę za dużo, ale przecież użyjemy ich także do Irona Brago, do Armigera, Shieldguarda, gdy pójdzie kolejna ranga na nich. Że na spokojnie wybieram najgorsze z akcesoriów, jakie widzę. Tam, gdzie na przykład, jak w przypadku tego pierścienia, poszło już do ataku, drugi roll z czwartego poziomu, właściwie pierwszy z czwartego poziomu, no to już wiadomo, że raczej nie ma sensu go dalej upgrade'ować, tylko trzygwiazdkowe można sprzedawać, z czterogwiazdkowymi już się raczej wstrzymuje, a te trzygwiazdkowe, jeśli gdzieś nieciekawy poszedł roll, no to też śmiało można się z nimi rozstać. Ale zwłaszcza te amulety albo banery, no staram się raczej oszczędzać. No chyba że mówimy na przykład jak o tym dwugwiazdkowym, <laughs> no to nawet nie patrzę, co tam jest, tylko od razu śmietnik. Plusem tego turnieju pająkowego było to, że większość już z moich wyżej wyniesionych bohaterów, jak Kayle na przykład, czy Apotekery, mają i banery, i amulety gotowe do akcji. Przywołujemy dalej katafrakt, jaki jest, każdy widzi. Nic szczególnego. I zobaczmy, tutaj za 250 punktów to energii, za 1150 kolejne 250. I to było celem, bo jak widzicie już tylko 26 rubinków, nie będzie już refili energii. A czas się zbliża ku końcowi. Jak widać, resztę rzeczy zostawiłem sobie na poza wizją, a my wracamy do kolejnych bohaterów. Zrobione już miejsce, zarobione srebro, Goremask, niefantastyczny bohater, Arkanist również, raczej ławka rezerwowych. Aż tu nagle, widzicie to? Złoto.
Shirimani. Zostaliśmy obdarzeni kolejną legendą na tym koncie. Wow. To jest naprawdę bardzo fajny support. Dużo może zrobić z freezami i na pewno będziemy w nią jakoś tam inwestować. Tutaj widzimy skill, który atakuje wszystkich przeciwników, ma 80% szansy na nałożenie freezu na jedną turę. Dodatkowo uzupełnia pasek turowy tego czempiona o 10% za każdego zaatakowanego przeciwnika. Na drugim skillu leczy jednego sojusznika o 50% i wszystkich innych o 20% ich zdrowia. Atak trzeci to trzykrotnie zaatakowanie na ślepo, kolejną szansą na freeza. No, przywołując legendę, na pewno przekroczyliśmy ten pierwszy próg punktowy, więc pora odebrać energię. I co z tą energią robimy, jak myślicie? Oczywiście pająk. Padło w końcu na stację 9. Zdecydowałem, że już trudno, niech będą, skoro muszą być te trzy gwiazdkowe jeszcze akcesoria, ale przynajmniej 100% skuteczności. Zawsze również szansa na 4- i 5-gwiazdkowe. I jakoś to szło, jakoś ten turniej sobie kończyliśmy na stacji numer 9. Rany niestety dosyć powolne, ale przynajmniej bezpieczne. W przyszłości naprawdę trzeba będzie pomyśleć tutaj o jakimś bohaterze, który obcina leczenie. Ale jak KL łupnie, to nie ma równych. No i tak to wyglądało. Tak jeszcze 10 tysięcy razy i przejdziemy turniej. No może trochę mniej, ale zobaczcie, jak na niedoczasie. Godzina 20 minut, a my jeszcze walczymy o tego Spidera energią, którą dopiero co udało się zdobyć z innego turnieju, który dopiero co się zaczął. No naprawdę tutaj było jazda bez trzymanki. Pająki, pająki. Ale czy to wszystko się opłacało, słuchajcie? Czy daliśmy radę? Powtórka spieszy z odpowiedzią. I odpowiedzią jest godzinę przed końcem inkasujemy Goldsmitha, Boltsmitha, przepraszam. I przechodzimy do ostatniej prostej fuzji Astralona.
Na normalnie resztkach energii, na resztkach rubinków. Ledwo, ledwo, ale jak do tej pory cel został osiągnięty. Jeszcze jesteśmy w walce o fuzję, o Astralona. Jedyne co pozostało to po prostu wylewelować Lodriki, fuzować jeszcze ostatniego Lodrika i tyle. I cieszyć się Astralonem. Aha, jeszcze Scrapper. Jeszcze Scrapper. No, zdradzę wam, że został również i Scrapper odebrany. Czeka ostatni Lodrik i czeka również Astralon. To by było na tyle. Dzięki za uwagę, dzięki za wasz czas i do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć.